Ja, proszę Państwa, dzisiaj tylko kilka, kilka słów. Tutaj przedstawiam obrazek Matki Bożej Pomyślności z Quito. Quito, Quito, nie wiem jak się dokładnie po hiszpańskiemu wymawia, bo to jest stolica Ekwadoru. I tam już, chyba to było w siedemnastym albo nawet szesnastym, ale raczej w siedemnastym wieku, były pierwsze groźne już objawienia, dużo wcześniej niż, niż Fatima i inne, powiedzmy, La Salette i tak dalej, straszące nas konsekwencjami objawienia. I tu była właśnie wielka służebnica Boża, o, którą, o której się teraz kanonizację staramy. I ona miała bardzo wielkie łaski, jak zwracała się do tej Matki Bożej Pomyślności w Quito. Więc i my możemy, podobno bardzo wiele uzyskiwała łask, dlatego i my w tej trudnej sytuacji możemy zwrócić się właśnie o pomoc. <clears throat> Tym bardziej, że ta matka Franciszka, już zapomniałem dokładnie jej szczegółowego nazwiska, jest teraz kandydatką, żeby zostać błogosławioną czy świętą, więc może bardzo przyczynić się y, łaskami dla nas. Y, proszę Państwa, a sytuacja jest również taka, że tu się mówi wielce o tym, żeby przyjmować Eucharystię na rękę, że jest to bardziej higieniczne. No mnie się to wydaje trochę dziwne, bo jeżeli ktoś na przykład przyjmuje z ręki kapłana, który jest dobrze zhigienizowany i nie jest, i nie jest chory, prosto do ust, to jest mała droga zakażenia, prawda? Natomiast jeżeli kapłan i tak z własnej ręki, czyli już jakby był zarażony, to, to już ten wirus jest, daje człowiek na jedną rękę, potem bierze drugą rękę, dopiero przekłada do ust, no to przecież po drodze ręce y, są używane do klamek, poręczy, opierania się, czegokolwiek, pieniędzy, wszystkiego, więc po prostu dużo więcej wirusów jest na rękach. Droga zakażenia według mnie jest większa. Więc według mnie to nie jest logiczne i mądre, no chyba że chodzi o to, żeby, żeby szatan był bardziej zadowolony. Więc dlatego, jeżeli już jesteśmy w kościele i, i przyjmujemy Eucharystię, to uważam, że dużo lepiej, nawet z higienicznego punktu widzenia, nie tylko religijnego, jest przyjmować ją Wprost od kapłana do ust. A tu bardzo polecam Matkę Boską Pomyślności z Quito, z Ekwadoru, która wiele łask może dać również w sprawie naszego tak zdrowia, jak i bezpieczeństwa, oddalenia epidemii, co daj Boże jak najszybciej. Amen, amen, amen. A jeszcze przy najbliższej okazji modlitwę specjalną do tej Matki Franciszki przedstawię, żebyśmy się y, prosili o pomoc. Więc ora et labora. Amen.